W dzisiejszym wydaniu magazynu Polski Stół porozmawiamy o hodowli krów mięsnych. W Polsce dość rzadko hoduje się mięsne rasy bydła, dlatego krajowa wołowina sporadycznie osiąga dobrą jakość. Czy to ma szansę się zmienić? Jakie są perspektywy dla tej hodowli? Wołowina to jedno z najlepszych mięs, jeśli chodzi o jego walory smakowe. Łatwo to sprawdzić, korzystając z rad mistrza kuchni.
Jesteśmy w restauracji Delicious, z nami szef kuchni pan Jakub Grumiński. Proszę powiedzieć, co pan dla nas dzisiaj przygotuje?
Polędwica po poznańsku z pieczonymi ziemniakami, serem Dorblue na bakłażanie podana.
Jak ją wykonać?
Jak ją wykonać? Najpierw obsmażę polędwicę na patelni grillowej, następnie włożę ją do piekarnika o stopni, sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza i tak do pięćdziesięciu ośmiu stopni w środku, czyli podamy ją medium.
Wołowina jest jednym z najważniejszych mięs kuchni europejskiej i amerykańskiej. W Polsce tradycja spożycia tego typu mięsa zanikła. Trwają próby jej przywrócenia, ale zmiany muszą rozpocząć się na wsi.
Dopiero od dziesięciu lat rozpoczęła się hodowla bydła mięsnego czystorasowego. I to jest przyszłość dla mięsa kulinarnego, czyli mięsa dobrej jakości. Ponieważ dawniej nauczeni byliśmy spożywać wołowinę, przede wszystkim wołowinę jako półprodukt z mięsa pochodzącego od krów mlecznych. I to nie była jakościowo dobra wołowina.
Najważniejszym producentem mięsa wołowego w Europie jest Francja. Stąd też pochodzą najlepsze zwierzęta hodowlane. Są one jednak bardzo drogie.
My kupowaliśmy zwierzęta młode w wieku dziewięciu do dwunastu miesięcy i wtedy cena to był dwa tysiące ósmy rok, to był dwa tysiące ósmy rok, to była cena około sześciu i pół tysiąca złotych. Było to bydło bezrożne, czyli w miarę bardzo nowa genetyka. Natomiast osobniki męskie kupowane do stada, no to obojętnie, czy kupimy to w Niemczech, czy Francji, to jest rząd wielkości już w granicach powyżej dziesięciu, jedenastu, dwunastu tysięcy złotych za sztukę.
Można przebranżowić się taniej, ale to długotrwały proces.
Ludzie zaczynają swoją hodowlę w krzyżówkach wypierających, czyli jeżeli schodzi z hodowli bydła mlecznego, zaczyna stosować e, osobniki męskie ras mięsnych i metodą krzyżówki wypierającej wchodzą, a to jednak trwa lata.
W Polsce brak tradycji hodowli ras mięsnych.
W tej chwili gdzieś mamy po głowie około dwadzieścia pięć, może dwadzieścia sześć tysięcy krów. Jest to niewiele, to jest to naprawdę niewiele.
Bydło rasy Limousin żyje osiem do jedenastu lat. Krowa w ciągu życia może urodzić dziewięć cieląt. Nie ma problemu z wykarmieniem potomstwa. To zwierzęta tanie w utrzymaniu i zdecydowanie warte uwagi. Panowie, dlaczego w Polsce nie można kupić dobrej wołowiny? Dlaczego gospodynie skarżą się, że wołowinę polską trzeba gotować dwie godziny, bo jest niedobra, bo pochodzi od starszej krowy czy cielaka? No i skąd ten kłopot z jej jakością i dlaczego jest także kłopot z ilością tej polskiej wołowiny na naszym rynku, w polskich sklepach mięsnych? Panie Piotrze.
No przede wszystkim to jest znowu niedostosowanie możliwości kieszeni naszego konsumenta do ceny dobrej wołowiny. No, dobra wołowina, yy, która idzie na eksport, ponieważ jest wiele stad sprowadzonych yy, bydła mięsnego, idzie na eksport z tego względu, że u nas by musiała kosztować kilogram siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. No, w tym momencie jesteśmy do tego nieprzyzwyczajeni.
Czy jesteśmy w stanie produkować tańszą wołowinę?
To znaczy, to jest bardzo y, trudny problem, dlatego że tak naprawdę uzyskanie dobrej wołowiny wiąże się z intensywnym, drogim żywieniem. Y, I to jest jakby warunek uzyskania dobrej, młodej wołowiny. Natomiast no, trudno jest uzyskać w warunkach polskich cenę, która by rekompensowała poniesione nakłady.
Jaki jest pomysł na to, żeby było trochę lepiej?
W Polsce nigdy nie było tradycji produkcji mięs, bydła mięsnego, typowego bydła mięsnego. W tej chwili sprowadzanie bydła do chowu jest, powiedzmy, największym kosztem. Natomiast jeżeli chodzi o później już samą produkcję i same pasze, one są porównywalne jak do bydła mlecznego. Także ja nie widzę specjalnie problemu w tym, że mięso wołowe powinno być bardzo drogie. Dojdziemy pewnie do tego, jeżeli zwiększymy produkcję i rozród tych zwierząt na terenie naszego kraju.
Bydło mięsne ma małe wymagania bytowe i żywieniowe. Potrzebuje stałego dostępu do wody, pastwisk i zaspokojenia zapotrzebowania na składniki mineralne. Może być alternatywą wobec ras mlecznych.
Ten kierunek dzisiaj na pewno będzie coraz bardziej popularny, ponieważ no, spada pogłowie tegoż bydła w Europie, w Niemczech spada ciągle ta y, produkcja. Następny rynek, chociaż bardzo trudny rynek i wymagający rynek, no ale to z różnych powodów rynek wschodni, i uważam, że każda ilość wołowiny wyprodukowana w Polsce e, z bydła e, mięsnego, czysto rasowego na pewno w Polsce będzie bardzo dobrze sprzedawana i w dobrych cenach. Na to liczę i myślę, że to jest dobry kierunek.
Szansa na zbyt i niskie koszty produkcji wynikające z niewielkich nakładów na żywienie to zalety produkcji bydła ras mięsnych. Wysokowydajne bydło mleczne ma zupełnie inne wymagania. Mówiliśmy o tym w ostatnim magazynie. Przypomnijmy tylko.
Pasze treściwe w przypadku bydła mlecznego jest to uzupełnienie dawki i nie może stanowić wyłącznej e, paszy w żywieniu e, takich zwierząt, jakimi są właśnie krowy mleczne, czyli e, zwierzęta niemonogastryczne, zwierzęta przeżuwające.
Dlatego w przypadku takiej hodowli koniecznością jest współpraca z dobrym dostawcą pasz i inwestycje we właściwe żywienie. Skoro mowa o współpracy, frontem do klienta stają nie tylko producenci pasz w Polsce. O dobrą markę zabiegają także producenci środków ochrony roślin.
Dzisiejsze spotkanie jest tradycyjnym spotkaniem polowym z prasą rolniczą. Spotykamy się co roku na przełomie czerwca i lipca na naszych plantacjach pokazowych i pokazujemy dziennikarzom właśnie z rolniczej prasy to, co mamy nowego w naszej palecie produktowej już w praktyce, jak to działa na polu. W programie tego wydarzenia mieliśmy kilka punktów. Dzisiaj rano była prezentacja naszego nowego produktu Betanal Max Pro. Natomiast teraz chcieliśmy pokazać to, co mamy nowego w trzech uprawach: w pszenicy, rzepaku i kukurydzy.
Tym razem pogoda nie dopisała, ale humorów uczestnikom to nie zepsuło, tym bardziej nie wpłynęło na przekaz merytoryczny. Wracamy do naszego głównego tematu – hodowli krów mięsnych.
Co decyduje o dobrej jakości paszy właśnie dla bydła?
Jeżeli mówimy o produkcji mięsnej i mówimy o mieszańcach, które są ukierunkowane na produkcję wołowiny, to niewątpliwie musi być to żywienie intensywne, a więc duży udział pasz treściwych. I to powoduje, że koszty są duże. Natomiast generalnie te pasze, one nie różnią się od tych, które są stosowane na przykład w żywieniu krów mlecznych. W ogólnym zakresie zawierają takie same komponenty, jedynie pewne różnice w zakresie poziomu białka i energii mogą występować.
Czyli ilość tych pasz decyduje o tym, że opas jest krótszy, że uzyskujemy młodszą wołowinę, która charakteryzuje się lepszymi właściwościami kulinarnymi, oczywiście jeżeli chodzi, pochodzi od mieszańców tych, tych mięsnych.
Ale panowie, no wyjaśnijcie mi, jak to możliwe, że steki, które przypłynęły do nas z Argentyny, mogą być tańsze i mogą być lepsze jako materiał mięsny. No, no, no jak to możliwe? Taka podróż. Przecież w Argentynie znowu takiej biedy nie ma. No, no, no skąd ta różnica?
Skala produkcji. A poza tym, tak jak już wspomniałem wcześniej, w Polsce nie mamy własnych jeszcze stad, nie mamy własnych ras, przede wszystkim ras bydła mięsnego. Tam są to już te rasy rodzime. I pewnie to jest główny, główny powód, że produkcja jest tańsza.
Tradycja hodowli bydła mięsnego co najmniej sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu lat. Rozległe obszary pampasów, gdzie trawy jest pod dostatkiem. Ciele po urodzeniu korzysta z dobrodziejstw mleka matki. Mleko nie jest przez człowieka podkradane. I to powoduje, że te bydło w ciągu ośmiu miesięcy osiąga te trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilogramów. Potem poddawane jest intensywnemu tuczowi, dostarczając pasze odpowiednio treściwe i zbilansowane. I mamy czterysta pięćdziesiąt do pięciuset kilo w ciągu dwunastu miesięcy. No i to mięsko jest rzeczywiście miękkie i szczególnie w, w kulinariach, w restauracjach wyższej rangi no jest poszukiwane i sprowadzane.
Proszę Państwa, jedyna nadzieja w tym, że my mamy lepsze piwo i T-bone, czyli taka wołowina z cielaka, który pijał to piwo tuż przed zarżnięciem, no u nas będzie lepsza, no bo w Argentynie to piwko to nie najciekawsze. Nic bardziej nie przekonuje do wołowiny niż doskonała potrawa sporządzona z tego mięsa. W naszym magazynie czas na ciąg dalszy przepisu na polędwicę po poznańsku. Mięso przygotowane, czego jeszcze potrzebujemy?
Ziemniaki, młode ziemniaki, tylko wyszorowane bez obierania, skrojone w plastry, na bakłażanie ułożone, na to ser do bru zapieczone również w sto osiemdziesięciu stopniach piętnaście minut w piekarniku. Istotny jest czas trzymania tej potrawy, czyli żeby jej ani nie przyciągnąć, ani nie wyciągnąć jej zbyt szybko. Mówię, pięćdziesiąt osiem to jest taka temperatura idealna na potrawę medium. Jeśli wolimy coś bardziej wypieczonego, musimy poczekać.
Witam Państwa serdecznie. Dziś dokończymy rozmowę z naszym ekspertem na temat zachowku. Czy jest jakaś możliwość, żeby uniknąć zapłaty zachowku?
No jeśli spadkobierca nie zostanie wydziedziczony, a nie zachodzą też inne przesłanki, takie, które wykluczają tego spadkobiercę z grona osób, które potencjalnie byłyby uprawnione do spadku, to mimo tego, że spadku w testamencie zapisanego nie otrzymają, te osoby mają prawo do zachowku i nie ma tu żadnej możliwości, żeby je z tego zachowku wyłączyć.
Zatem y, ci z rodziny, którzy otrzymali spadek, w pewien sposób się dzielą tym, tak?
Oni są zobowiązani do tego, żeby pewną część taką należną temu spadkobiercy, który nie został w testamencie powołany do spadku, właśnie jemu wypłacić.
Ale otrzymujemy jakąś rzecz bądź pieniądze tytułem zachowku. Jak z Urzędem Skarbowym należy to załatwić?
A z Urzędem Skarbowym sprawę załatwiamy w taki sposób, że musimy złożyć stosowne zeznanie podatkowe na druku S D Z dwa i to nas zwolni z konieczności zapłacenia podatku do Urzędu Skarbowego. Natomiast jeśli nawet jesteśmy uprawnieni do zachowku, ale w tym terminie pół roku od chwili jego otrzymania nie wypełnimy tego obowiązku, to wtedy składamy druk S D trzy i ten druk no, oznacza, że po prostu tam wykazujemy kwotę otrzymanego zachowku, a podatek będziemy płacili tak jak osoby normalnie należące do pierwszej grupy podatkowej.
Mhm. Czyli można uniknąć zapłaty, tylko trzeba pamiętać o terminach, tak?
Tak, terminy są w prawie podatkowym niestety niezwykle istotne.
Dziękuję za wyjaśnienia. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia za tydzień.